Czasami tak mnie, tak mnie przy, zaboli, że, że ciężko się ruszyć, ale to takie chwilowe jest, nie?
Okej.
Czyli coś tam się, za mało lata, za mało lata z, y, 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 gimnastykę taką robiłem, z, nie będę tam za, za dużo się ten, żeby się nie wysprzęglić niechcący, <laughs> ale coś tam mi, coś tam pykło w tym kręplu, nie?
No.
Na dole, że, że normalnie było słychać.
Okej. No, no, no.
Bólu jako takiego nie czułem, ale tak później z czasem, nie? No i przeważnie przygarbiony chodziłem, nie wiem czy to od tego.
Dobra. No, no, tak siedzisz, nie? Tak troszkę coś czujesz.
No, chociaż teraz tak jak ci mówiłem, co, co, co byłem za miedzą na, na tym, na masażu, e, no to mnie wyprostowało, nie?
Na masażu, nie? No serdecznie.
Witam.
Jesteśmy z Wieszakiem, Z D. Dzięki, że się zgodziłeś.
W końcu.
Jasne, w końcu, nie? Bo tam po jakimś tam długim czasie.
<laughs>
Dobra, to co, opowiadaj, jak tam się, jak się zaczęło, e, jak się zaczął Wieszak.
Wieszak jak się zaczął.
<laughs> No jak się...
O kurka, czwórka. Wieszak ogólnie jako wieszak e, to się zaczął e, z piętnaście lat temu.
No, no, no.
Jeżeli chodzi o samą ksywę, to świętej pamięci kolega mi dał. Zawsze byłem suchutki, ale szerokie barki, wiesz.
No, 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 no.
I stąd się wziął wieszak. Macie ciekawostkę, bo mało kto wie o tym. Zawsze, zawsze było pytanie, dlaczego wieszak, dlaczego wieszak, wiesz, że śmieszna, śmieszna ksywa i tak dalej, tak.
To już wiedzą.
No. Jest drugi, drugi jakiś ten, ale to pomińmy. A jeżeli chodzi o muzyczne rzeczy, no to zaczęło się z Murzynem w Anglii, jak byliśmy, to był dwa tysiące czwarty rok. Pierwszy raz. Tuptuś wtedy wydał płytę z, z Dobem, F O N T, wszystko otulone naturalnym T H C, tak?
No, no.
No. E, no i co? Wsiedliśmy w mikrofon od Skype'a, laptop i, i tak się zaczęło, no.
No to ta, tamte czasy, nie?
Przylecieliśmy do Polski. P jeden jeszcze było na Wilczej w Radomiu. E, usiedliśmy jakoś. Murzyn nagrał ze dwa numery. No ja tak usiadłem, napisałem, Dobo mówi wejdź do kabiny i to był pierwszy raz i jakoś wszedłem w beat od razu, poszło, pykło, tak.
Pyknęło, nie?
No i krótko po tym, a nie, jeszcze jakoś złapaliśmy się razem i <clears throat> chyba e, T P S chyba rzucił, a dawajcie zrobimy jakieś coś tam razem, nie? E, Z D R, nazwa to już chyba wszyscy, wszyscy już wiedzą, jakie są, tak jest, zarzucam dużo ryżu i w ogóle było tego trochę.
Zawsze dobrze. <laughs>
Ale ogólnie zaufaj dobrym radom, fajnie się skleiło, bo wiesz, jesteśmy wszyscy z Radomia, także ten.
No jasne, wiadomo.
Co, pierwszy koncert przed H M W
To kładź się i będziesz gadał, nie? Połóż się na plecy.
na plecy, tak?
No, ja wiesz, bo zawsze będę cię badał, nie?
A ty gadaj dalej.
Pierwszy koncert w Radomiu przed Hemp Gru.
No. Dawno temu?
To był, który to Wojtek był? jedenasty chyba, tak? Kolana miałem, chore mam kolana, wiesz, jak w piłkę grałem, lewe miałem skręcone dwa razy, a w prawy miałem rzepkę przesuniętą.
No. No. Okej.
Także wiesz.
To powoduje ból, jak tak robię?
Nie.
Dobra. Połóż sobie dłoń na brzuchu.
I co, to był chyba jedenasty rok, nie Wojtek? Pierwszy, nie pamiętasz? Trochę czasu temu. Dużo ludzi, zajawka jak skurczybyk.
No to tak, jeszcze jakieś... Nie, ty, ty, ty też skakałeś, ty też jeździłeś, czy nie?
Gdzie co skakałem?
Jakieś deski, rolki, coś? Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Tylko, tylko murzyn, nie?
A z nas to, z nas tylko Murzyn, tak. Z nas tylko Murzyn.
Okej.
Jeżeli chodzi o rap, to Dobo był pierwszy, tam nie wiem, chyba dziewięćdziesiąty szósty F O N T skład miał.
No.
Czasy molesty. Polecam, żeby sprawdzić, tam na YouTubie jeszcze hulają jakieś numery, jak ktoś nie słyszał starego Doba. No i co, no i Wojtek, Wojtek chyba ogólnie naj, naj, najbardziej się wstrzelił w, w to wszystko. Ile płyt Wojtek jak już wyszło?
No to dwa tysiące, no, od siedmiu lat, nie?
Siedem?
Od siedmiu lat, nie?
Więcej? Jeszcze Banda Unikat, zapomniałem. Także ten.
No z Dakiem, nie?
Taki te...
Z ziomusiem, no właśnie, no było to.
No ale solowych ile masz?
No to wielokrotnie kajany, później poleciałeś, nie?
No, trzeba pomagać swoim pierwszym było, no to mam chyba siedem.
No.
Tak, o, to dla mnie najlepsza płyta, nie? Nie, wielokrotnie karany też w sumie.
Najlepsza, najlepsza płyta to Smoka Wejście, ty.
A, no Smoka Wejście, no to wiadomo, no.
<laughs> Dobra, zobacz, jak sobie badam twoją szyję, bo w sumie na to o tym nie wspomnieliśmy, bo jest, jest to fizjowywiad, nie?
No.
Czyli będziemy cię łamać, będziemy coś tam robić e, i nie miałeś nigdy takiej terapii, co nie?
No. <laughs> Nie.
Dobra. E, druga rzecz, wiesz, coś, coś tam mówiłeś, że dół kręgosłupa cię boli, nie?
Tak, no lędźwio, lędźwiowy.
Jak, jak często?
No dość często, powiem ci.
Codziennie? Kilka razy w tygodniu?
No, można tak powiedzieć. Czasami tak mnie, tak mnie przy, zaboli, że, że ciężko się ruszyć, ale to takie chwilowe jest, nie?
Okej.
Czyli coś tam się, za mało lata, za mało lata z, y, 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 gimnastykę taką robiłem, z, nie będę tam za, za dużo się ten, żeby się nie wysprzęglić niechcący, <laughs> ale coś tam mi, coś tam pykło w tym kręplu, nie?
No.
Na dole, że, że normalnie było słychać.
Okej. No, no, no.
Bólu jako takiego nie czułem, ale tak później z czasem, nie? No i przeważnie przygarbiony chodziłem, nie wiem czy to od tego.
Dobra. No, no, tak siedzisz, nie? Takie troszkę coś czujesz.
No, chociaż teraz tak jak ci mówiłem, co, co, co byłem za miedzą na, na tym, na masażu, no to mnie wyprostowało, nie?
Na masażu, nie? No to fajnie, no tak.
Pogniotła mi, czyli miałem spięte, wiesz, łopatki tutaj, to wszystko, no.
Mięśnie dość, nie? Zobacz, po prawej stronie, jak sobie badam twoją szyję, no to zobacz, wiesz, zobacz, po lewo, zobacz, jak ci tak, wiesz, tak, tak luźno, nie?
No. No.
Nie wychodzi, nie?
No.
Zobacz, a tutaj, może, poczekaj, patrz, zobacz, tutaj, o tutaj, o tutaj to już w ogóle, co nie?
Coś jest.
Wiesz, tak, dokładnie, jest zablokowany kręgosłup, co nie?
Blokada, tak? Aha.
Dobra, a weź sobie podnieś lewą nogę do góry, opuść, prawą. Dobra, czy to powoduje jakiś dyskomfort?
Nie.
Nie, okej. Dobra, to połóż się na brzuchu, ja sobie przełożę majka tylko.
Dobra, czyli w muzyce już. Ale, po dłu- ale, ale musi, musi, musieliśmy długo czekać na twoje smoka wejście, nie?
No kurde, zeszło trochę.
<laughs> Ale wiesz co, warto było, dużo gości, dobra płytka.
Zeszło trochę, bo yy, wiesz co, ogólnie, yy, bo ja tu działałem z Tytusem yy, całą płytę, bity są wszystkie jego, tak, wszystko w P jeden powstawało.
No. To też P jeden, nie? To powoduje ból?
Yy, nie.
Dobra.
I rozumiesz, yy, materiału nagrałem, jeszcze nawet zostało tam ponad dwadzieścia numerów nagrałem i to tak leżało, leżało, zbierałem się, bo to raz byłem w Polsce, raz za miedzą yy, i, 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 i tak zwlekałem i w pewnym momencie, yy, no jeszcze przy okazji miałem przerwę delikatną yy, i, i co?
No. Okej. No. No jasne. No to tak, no też jakieś.
I kurde, już byłem taki zrezygnowany, bo już, no nie, no i cały rok tam, wiesz, takie szyb, szyb, wejście, wyjście, nie.
Długo przerwy? No to okej, nie? To, to boli?
I słuchaj, yy, i co? I zrezygnowany już byłem, bo już przesłuchany to było tyle razy, ale y, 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 otoczenie, otoczenie mi nie dawało spokoju, dawaj, dawaj, dawaj.
No. No.
I, no i w końcu wyszło, nie? Oczywiście z pomocą, Wojt, z pomocą Wojtka, e, e, wiadomo, T i W.
A tutaj jak to czujesz?
O tu coś, coś tam, coś, coś odczuwam, no.
Tutaj jak to czujesz? Coś się, coś się dzieje, nie? A za, tak samo jak po tej stronie miałeś zablokowany kręgosłup, tak samo tutaj, wiesz, łopatki, między łopatkami, ale zresztą to też mówiłeś, że jak ta kobitka, to ona też pochodziła, coś tam ci wyprostowała, nie?
Aha. No, no, no.
Ale tutaj też jest dość tak jakby, no, o tutaj i tutaj, nie?
Wiesz co, tutaj, kiedy, o tu w tym miejscu, o tu czuję ból, o tu, o tu.
Zobacz, tutaj i tutaj pewnie, nie? O tutaj najbardziej.
Wiesz co, kiedyś z, z sześć siedem lat temu y, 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 podczas takiej szarpaczki delikatnej, wiesz co, upadłem, uderzyłem o łóżko, o kant łóżka w tym miejscu i ze dwa tygodnie czułem ból, nie?
No. No. No.
Wiadomo, to później się rozchodziło.
Okej. Jasne.
Ty, ale to co ty tak palcami wyczuwasz, gdzie co jest?
Tak, tak, tak. No wiesz co, no już tam wiesz, tam parę lat, jak tam wiesz, jak ty od dwa tysiące czwartego jesteś w tym, nie?
Eee, czarna magia.
Wiesz co chodzi? W, w muzyce to ja od dwa tysiące czwartego skończyłem szkołę w Radomiu.
Aha, aha, to w kręgosłupie działasz, tak?
No, tak jest.
<laughs>
Dobra, weź y, głowę w lewo. Dobra, luźno. No, a to co ci mówiłem, co nie? Połóż głowę do dziury. To co ci mówiłem o zablokowanym kręgosłupie, co nie? Jak bierzesz głowę, to ci tak jakby poprzez układ taśm yy, zmienia się ustawienie kończyn dolnych, wiesz?
Aha.
Weź w prawo.
Aha.
No w prawo już, to w prawo czuję, że jest spinka.
Inaczej. No, dobra, dobra, do, no, do dziury, spokojnie. Dobra. Eee, Smoka wejście, wiesz, to no dużo, dużo gości fajnych, wiesz, płytka fajnie się przyjęła, nie? Chyba na, na rynku w ogóle, co?
No, powiem ci, pykło ku zaskoczeniu.
Ja zacznę cię już tak jakby, wiesz, troszkę łamać, nie?
Pamiętam, jechałem samochodem i chyba Tytus do mnie zadzwonił.
No.
I mówi do mnie, y, czy widziałem Olis? A ja ogólnie wtedy nawet nie, nie, nie za bardzo łapałem, co to jest Olis.
No, no, no.
I, y, no i y, w, bo, bo tam z tego, co mi mówił, jakoś opóźnienie mieliśmy, że nie było wszystko wysłane, bo to tam wysyła się ile egzemplarzy sprzedanych.
Luźno, luźno.
Wiesz co, jak tak mi bierzesz, to w kolanach czuję, wiesz, i, i taki mam y, strach trochę, że mi zwichnie zaraz, dlatego
Tak, no. Wiem, wiesz, to, to jest też taki, to jest, wiesz, mobilizacja na, na, na kość piętową, co nie?
odruch. Aha.
Na staw piętowo-skokowy, ale przy tym, przy rotacji, wiesz, możesz czuć kolano, to pokazuje, wiesz, co łąkotki, wiesz, tam może coś z łąkotkami być, wiesz?
Aha. No. Wiesz co, tu w lewym, z tego co pamiętam, bo to dawno było, to jeszcze jak w, w Radomiaku grałem, to czternaście lat miałem.
Tak?
Y,
To teraz ekstraklasa. Byłbyś w ekstraklasie.
no, no był,
To ta historia teraz, wiesz, jak piłkarzy.
tak, no pokazali ostatnio właśnie w pucharze.
Eee,
Od czego cię? To boli, od tej piłki chyba.
jasne. Połóż prawą nogę wyprostowaną, przełóż na lewą. No, wiesz co, coś takiego, nie?
A, że tak, tak?
Ja sobie ucisnę tutaj twoje stawy krzyżowo-biodrowe, nie?
Aha.
A później zmienisz nogę.
Poczekaj, czyli mam leżeć tak? O tak.
Tak, no jasne, super.
No.
Taka tęskninka uciskowa może być nieprzyjemna, może być, wiesz, taka uciskowa, nie?
Aha.
O, widziałeś, jak fajnie puściło?
No. <laughs>
Zmień nogi. Bo to wiesz, praca polega na napięciach. Jeżeli napniesz fajnie, tak jakby, wiesz, to co masz napiąć, to ja tak fajnie, wiesz, tak jakby ci odblokuję to, co nie?
Mhm.
Więc, o, widziałeś? Dobra, luźniutko? Dobra. Przejdziemy sobie dalej za chwilkę, wiesz, to tylko zrobimy sobie przejście szyjno-piersiowe, czyli tutaj.
Może, czekaj, może zdejmę tą bluzę, co?
E, wiesz co, jak ci, jak ci pasuje, nie ma problemu, ale jasne.
O kurde, to kaptur.
Dobra.
O.
Super, dobra. I zobacz, teraz robimy przejście jeszcze.
Ręce mogę opuścić na ten, czy nie?
Wiesz co, nie, lepiej trzymaj na tym, nie?
Nie bardzo.
Dobra, żebyś był rozluźniony, nie? Dobra, wdech i wydech. Super. Jakieś małe strzały. Dobra, jeszcze raz. Super. Powolutku jak paczka chipsów strzelasz.
<laughs> Wiesz co, ja często, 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 często sam sobie biorę, wiesz?
<laughs> Połóż na plecy. No, opowiadaj dalej, nie? No, ale jak, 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 no.
O, tak, i, i nawet, wiesz co, biorę sobie ręce tak y, na wysokości łopatek i, i gniotę, nie?
No. Okej.
Jakoś tak już od, od dawien dawna mam taką jakąś jazdę z tym, nie?
Dobra, ja zrobię sobie twoje palce.
O.
No, a ty opowiadaj dalej, jak tam było, nie?
Na czym sko- A, no i Tytus do mnie zadzwonił, że żebym sprawdził Olis i kurde, już nie pamiętam, ale chyba na czternastym miejscu byłem. Pamiętasz, Wojtek?
Ładnie, nie?
Nie wiem, ziomek.
Ale w każdym bądź razie, no, dobre osiągnięcie, nie?
Coś tam było.
Jako debiutant, wiesz, to było chyba po dwóch tygodniach.
No to kurczę. Znaczy wiesz, niby debiutant, niby nie, ale wiesz, to każdy wiedział, kto, wiesz, co jest z pięć, nie?
Znaczy, w sensie, że, znaczy no debiutant jako solowa płyta, nie?
Tak, tak.
I, no, i nowość, nie? Od razu wjechałem na Olis, także spoko, no. Klipy też, też pykło. Pierwszy jaki był chyba Smoka Wejście.
Smoka wejście, tak, no.
No, no to kurde, No liczby szyb, dość szybko rosły, nie?
Fajnie, nie? Fajnie.
No i co, no i kurde, no telefony z wszystkich stron, wiadomości, wiesz, no trochę, trochę to podbudowało, także wiesz, no, no zajebiście.
No a będziesz coś tam dalej kombinował?
Wiesz co, już kurde jakiś czas temu, nawet trochę jest materiału już zrobione, tutaj w P jeden jeszcze jest tu takie studyjko ma e, D J Dobra Morda, e, e, garażowe takie, tam mam trochę materiału, byłem wczoraj, nawet napisałem jeszcze tekst.
No, no, no.
E, ostatnio do Wojtka się dograłem i do Kafara, ósemeczkę.
No, no, no.
E, wcześniej też w szoku nagrałem, także działa, no chcę następną płytę zrobić, nie?
To widziałem właśnie wczoraj. Fajnie. To ja masz jakiś taki sztywny jakiś plan masz, czy nie jeszcze?
E, znaczy, wiesz co, najpierw chcę zrobić porządek z, z tym, co mam zrobione, bo nie było mi trochę, jak wiesz, przyjechałem dopiero.
No tak.
E, jeszcze nawet nie zdążyłem z Tytusem usiąść tutaj w P jeden, żeby, wiesz, zrobić porządki. No co, zbieram bity powoli, mam, mam dwóch D J-i, jeden Dobra Morda, drugi E D K, on z Rzeszowa chłopak.
Z Rzeszowa? O, no to my właśnie dzisiaj lecimy z Rzeszowa.
Tak, zajebistą, no widzisz, zajebistą robotę robi na, na, na tej, na dekach. No i co, najpierw chcę nagrać materiał, bo wcześniej, wcześniej troszkę za bardzo się podpaliłem w pewnym momencie i wiesz, zbierałem sobie gości, a jeszcze wszystkie numery nie były gotowe, teraz tym razem zrobię odwrotnie, że zrobię wszystko swoje tak na tip-top i dopiero będę uzupełniał, wiesz.
No. Żeby ci się dogrywali, nie? Będziesz wysyłał bity pewnie, nie?
Tak jest.
Dobra, złap się wieszak, wiesz co, na górze łóżka tutaj, nie? Przytrzymaj się, ja sobie zrobię taką dekompresję na kostkę, kolano, biodro, nie?
No.
O, super, widzisz? Chodzi o to, żeby zawsze tak jakby zrobić całe ciało, co nie? Żebyś... O, widzisz? Bo zaraz, bo wiesz, na stopach wstajesz, na kolanach chodzisz, co nie wiesz co chodzi.
No.
I mimo, że bym zrobił twój kręgosłup lędźwiowy, mogłoby tak to nie zadziałać, jak zrobię całe, całe ciało, czyli rozluźnię wszystkie taśmy, wszystkie mięśnie, cały układ mięśniowo-powięziowy i cały układ kostno-stawowy, nie? Hmm? Dobra, połóż sobie dłonie na brzuchu. To teraz co będziesz robił? Jakieś gościnki, czy, czy koncentrację nad...
No trochę, trochę tam jest. Do, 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 do nich się dograłem, nie wiem, Wojtek szykuje swoją następną solóweczkę, także myślę, że tam też będzie moja zwrota.
No, no, no.
Nie, Wojtuś, jak tam?
No to nie tak.
<laughs> Co tam? Młody podtekst, kurde, jemu właśnie muszę, już, już miałem zrobić, ale to zabiegany cały czas, mało czasu jest, wiesz.
No, no jasne.
Nie było mi trochę, także no, spędzam czas z synem teraz, nie?
Z...
Bo tak dwa razy się widzieliśmy, jak mnie nie było. Trzeba było tam porządki porobić po prostu i wiesz. No jest trochę tych gościnek, cały czas mnie zapraszają, wiesz, no i za bardzo z czasem nie ma jak teraz, nie?
No poczekaj chwileczkę.
To jest zajebiście.
W porządku?
No.
Jak to odczułeś?
Aż mi dreszczyk przeszedł tak.
Super. No. No będziesz na pewno, wiesz, taki mega dzisiaj rozluźniony, co nie? I prawdopodobnie, wiesz, zero bólu gdzieś tam, bo mówię, że tam co, kilka razy w tygodniu, nie? Jakiś dyskomfort jest na dole.
Tak, na dole, no.
No. O, fajnie.
Bożeż, kurwa. <laughs> To jest jazda, kurwa.
Ale żyjesz, nie?
Żyje, żyje, zajebiście.
Super. No, fajnie. Dobra, super. Zrobię sobie teraz taką lekką dekompresję w osi długiej kręgosłupa. Jest to fajna, wiesz, taka bardzo ważna technika, co nie?
Aha.
Rozciągająca cały kręgosłup, uwalniająca bardzo dużo, tak jakby, no cały układ nerwowy, naczyniowy, nie?
Aha, aha.
Luźno, luźno. O, fajnie. Jak to odczułeś?
Jakoś tak normalnie.
Normalnie, spoko.
Coś mi tu w piersiowym tylko tak jakby coś przeskoczyło delikatnie.
Tak, tak, tak. No a ty wiesz, to jest fajna tak jakby technika i yy, tak jakby test i fajna terapia, co nie?
Mhm.
Dobra, super. Weź sobie usiądź powolutku, spuść sobie nogi. No, super. Odsapnij chwilę w głowie ci może kręcić, nie?
Ty no.
No.
<laughs> Pijany troszkę się czuję tak.
Um, tak, no to w końcu sobota, nie?
Wczoraj był piątek, to wiesz. <laughs>
A to co, są jeszcze jakieś kluby tutaj u nas, czy nie? W Radomiu?
A powiem ci, ja nie, nie, nie śmigam. Teraz jakieś otworzyli nowe, nawet nie, nie, nie zdążyłem jak to, Brooklyn czy jakoś? To nie wiem, czy nawet tam są balatery.
Bo tutaj gdzieś tam pozamykali, nie?
Nie, Radom, Radom już, wiesz, już podumarł w ogóle, zmieniło się to miasto.
No dobra, wstań sobie tutaj troszkę, podejdź troszkę do mnie. Wiesz co, zrobię taką fajną technikę teraz, dekompresyjną. Stań sobie tyłem do mnie o tak, nie? Zobacz, ja sobie ciebie o, o, wiesz, o, o, o tak ścisnę, okej?
Aha.
Ale potrzebuję, żebyś robił wdech i taki wydech, taki wiesz, dmuchany, nie? Żebym ja tak jakby sobie, bo, bo wtedy się rozluźniasz, nie?
Powoli, tak?
Jasne.
Stopniowo.
To bez znaczenia, czy powoli, ale żeby wiesz, bo ja się dopasuję do ciebie, nie?
Dobra, no. Mhm.
No, dawaj. Oddychaj, nie? Dawaj.
O, to poczułem.
To poczułeś, nie? No ale wiesz co, ale to rozmawialiśmy, że tutaj miałeś takie, nie?
No i, i teraz to czuję tutaj.
No, możesz to czuć chwilkę, wiesz, dzisiaj możesz to czuć przez jakiś czas, ale prawdopodobnie, wiesz, to jak dyskomforty wszystkie odejdą, nie?
No. Naskoczyło coś tam wszystko, tak?
Dokładnie, odblokowało się, wiesz?
To jeszcze raz to samo?
No, podobna technika, połóż sobie ręce z tyłu głowy. Nie, to taka kurde. Dobra, ja ciebie złapię tak, a ty robisz wdech, otwierasz, a przy wydechu ściskasz łapy, nie?
No. Okej.
No spróbuj. Wdech i wydech. Super. Dobra, i jeszcze raz, nie? Dawaj. O fajnie, jeszcze jakieś małe bąbelki po prawej stronie.
Okay.
<laughs> Dobra.
Prawie jest jazda.
Będziesz się czuł dzisiaj tak, jakbyś, jakbyś z gumy był, wiesz co chodzi? No dobra.
Nie no, powiem ci, dobrze się czuję, już bo, bo, wiesz.
Super.
<laughs>
Połóż na brzuchu. Poczekaj, daj mi Majka. Wiesz, tylko dwa razy go przerzucam, żeby było słychać.
Dobra. E, ważne pytanie, wiem, do, pewnie do, do wszystkich, które was będę zadawał.
Mhm.
Czy jeszcze zejdziecie się?
Kurde, no my nigdy się nie rozeszliśmy, tak szczerze powiedziawszy.
Znaczy ja wiem, wiesz co chodzi, ale czy będziecie nagrywać razem, wiesz co chodzi?
Kurde.
Zobaczycie, nie?
No to wyjdzie, wiesz, trójka też tak wyszła jakoś. Siedzieliśmy z Wojtkiem tu w P jeden.
No.
To chyba Wojtek wtedy płytę robił swoją i przy okazji, przy okazji jakieś tam numery powstawały.
No. No.
Murzyn przyjechał. Doba wtedy nie było, ale zwrotki jego były. I tak trójka jakoś, no nie ma go teraz.
Dalej chyba nie ma, nie? No bo... No właśnie.
Trójka, kurde, no ciężko powiedzieć. Może coś kiedyś.
Ale wiesz, solóweczki też fajnie wam wychodzą, wiesz co, i tak macie nagrywki ze sobą cały czas, nie?
No, tutaj jeszcze też taki projekt e, e, radomski robię, Bulletproof.
Okej.
E, teraz właśnie ujęcia, ujęcia do klipu robiłem.
No.
E, e, może nie będę tam zdradzał, bo taka niespodzianka będzie, ale w każdym bądź razie skupiam się na, na ludziach z Radomia.
No. Okej. A to jest z radomskim podziemiem jeszcze będziecie, będziesz działał?
No właśnie tu tych małolatów wziąłem, e, no żeby, kurde, no mam możliwość, żeby, żeby wiesz, jakoś tam pokazać, że jeszcze ktoś tu umie robić i, i wiesz, no młodzi są, e, e, młodzi są, a tak jakby starej daty, jeśli wiesz, o co mi chodzi, nie?
Bo tam fajnie wychodziło ci to, wiesz? Znaczy fajnie wyszło ten kawałeczek. Może... No wiem, tak, tak, jasne, że tak.
Mało teraz jest, ta młodzież jest troszkę zepsuta teraz przez ten internet, tych wynalazków nie brakuje, a, a wiesz, w Radomiu jeszcze małolaci się trzymają.
No niestety. Tak. Można pyskować przez internet, nie?
Ta, no. Skakańców jest, wiesz, nie brakuje. Porobili tych, tych, tych frikowych tych, wyświetlają ich teraz, wiesz, i, i,
Wszystkiego, nie? Frikowe, wiesz, fajty, frikowe walki, wszystko, jakiś tam rap też frikowy jest, nie?
ta. No, youtubery, kurde, i wiesz, no trochę, trochę ten rap, który powinien istnieć, troszkę zanika przez to wszystko, no bo te małolaty, widzisz, no, słuchają takiego pierdolenia o, o nie wiadomo czym, wiesz, od kogoś, kto nigdy, kto nigdy naprawdę tak, wiesz, nie, nie przeżył tego, no.
<laughs> Tak jest. Tak, hajs, koks, wszystko, nie? Nie przeżył tego.
No zresztą, no my zawsze robiliśmy inny rodzaj muzyki, wiesz, i inni słuchacze są, nie?
No tak, ale cały czas konsekwentnie tak samo, wiesz co chodzi i to jest taki, wiesz.
Ci słuchacze, no, no i ci słuchacze zostaną tak naprawdę, nie?
No jasne, że tak. To cię boli?
Troszkę tutaj coś czuję, nie?
No, dokładnie.
Spięte, spięte mięśnie chyba tutaj, nie?
No tak, dokładnie, no. Hmm.
Nie wiem, tę tą muzyczkę słychać będzie? Słychać chyba, nie?
Jasne, że tak. No dobrze, dobrze.
Bo to, to jest Wojtek z twojej nowej.
Tak, dobry bicik.
No.
Ciekawe, czy trzasną od razu, z czego to remiksik delikatny.
Mm. Dobra. Jaki jest wieszak Z D prywatnie? No.
Prywatnie, no te... te...
<laughs> Okej.
<laughs> Kurde, może za, za, za bardzo, może nie będę się otwierał, wiesz.
<laughs> Dobra, okej.
Nie, no teraz, teraz tatuś. Kurde, troszkę za, troszkę za tą miedzą spędziłem czasu, wiesz.
Teraz tatuś, spoko. No.
Troszkę z przymusu, bardziej z przymusu, no, niż, niż tego, no ale przy okazji, wiesz, parę groszy trzeba było zarobić, a wiadomo jak tutaj jest w, w Polsce, a szczególnie w Radomiu, nie?
No to wiadomo. No tak.
Ciężko z wszystkim. No co, no teraz tatuś, tak, trzeba, wiesz.
No. Ale dajesz radę, ale dałeś sobie radę. Dobra. Dobra, zrobię sobie tutaj jeszcze jedną rzecz.
No.
Wiesz to dwa, trzy albo kilka razy się takie pouciskam, wiesz? To może być takie troszkę nieprzyjemne, ale chcę od tych oddechów od ciebie, dobra?
Aha. Dobra, dobra.
Dawaj.
Czyli co, wdech, wydech, tak?
Takie, no i tak dmuchaj sobie, tak wydech, nie? O, świetnie, no. No sorry, no jeszcze z dwa, trzy razy takie. Dobra, sorry, jeszcze ostatni raz, albo dwa. To już. Wiesz, wszystko też puściło jak wstałeś, pamiętasz, co nie? Tak wiesz, wszystko fajnie poszło, nie?
No, no, no bo nawet nic już nie strzela teraz, no.
Dobra. Usiądź sobie, proszę ciebie, e, tak jakbyś na koniu siedział, okrakiem. Lewa noga tutaj, prawa tutaj, nie? Wiesz, o co chodzi? Super, dobra. I teraz zrobię sobie ten twój kręgosłup na dole, ok?
Okej.
W porządku wszystko do tej pory? W porządku, nie?
No, znowu mi się troszkę tak w głowie kręci.
Dobra. W głowie, nie? No. Dobra, połóż sobie ręce na, o tutaj, a kolanami ściskaj leżankę.
No.
Dobra? Ściskaj leżankę i zobacz, ja ci będę skręcał w prawo. Nie?
Aha. I też wdech, wydech.
Tak, no a przy wydechu idziesz z głową w prawo, ok? Znaczy idziesz z głową tam, gdzie ja idę, nie?
Mhm.
Zobacz. Wdech i dawaj w prawo. Sorry. I teraz idziemy w lewo, nie? W porządku?
Mhm.
Dawaj w lewo. No dawaj w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Jeszcze, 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 jeszcze. O, widziałeś takie małe bąbelki.
Małe, bo ja już też, tak jak ci mówiłem, ja te, te skręty robię tak, no.
Wystrzelałeś się, nie?
Biodrem, bo z, z biodrem też miałem delikatnie, tak jak ci mówiłem, w, pił, w piłkę grałem, ale z biodrem akurat to taki miałem, pośliznąłem się, wiesz?
No, no, no.
Jakoś tam biegłem, deszcz padał, czy coś tam, już, już nie pamiętam tam do końca jak to było. I kurde też mi przeskakuje, nie? Ale ja już wszystko już mam tak wypracowane, że sam se tam, wiesz, strzelę tak, no tak samo jak z kolanem, rozłączało mi się wcześniej, nie?
Wiesz co, jak, nie?
I teraz nie wiem, chyba już się tam wszystko elegancko zrosło, także już nie ma takiego problemu z tym, wiesz.
No, no, no. Okej.
Ale kręgosłupem jakoś tam, jakoś se tam nastawiam, bo jeszcze jak, tak jak tutaj wyczułeś, nie? Jak czuję taki dyskomfort, to biorę e, lewą nogę w, w, w prawo i wiesz o co chodzi?
No, no, no. No, skręcasz się, nie?
Krzyżówkę taką robię, no i zawsze mi coś tam pyknie i jest, jest elegancko, no.
Tak, tak, tak. Puści, nie? Dobra, siadaj tutaj. Nie?
Czekaj, klapeczki sobie już zarzucę.
To już nastawiony jestem, tak?
Tak, jesteś już nastawiony pozytywnie.
Tak jest. Ja za, zawsze.
Jakbyś, jakbyś to ocenił, jakbyś tam, jak się czujesz?
Kozak, kozak, powiem ci, że żałuję, że dopiero teraz, nie? Ale fajnie, że fajnie, że wreszcie się spotkaliśmy, tak jak mówiłem, że kurde w tej Anglii nie, nie wypaliło, ale coś odleczy, to nie ucieszę.
Jasne, że to wiesz co, ja wiadomo też jestem często, to wiesz, bo stąd pochodzę.
Słuchaj, a coś miałem powiedzieć, co jaki czas można takie coś robić?
Wiesz co, są fizjoterapeuci, którzy na przykład robią takie, wiesz, terapie. Oczywiście to nie jest pełna terapia, bo zrobiliśmy dzisiaj dużo tkanek, tak jakby, tylko głównie tkanki twarde, co nie?
Aha.
Czyli tak jakby wynastawialiśmy się, ale pewnie, wiesz, można pracować tak jak tutaj na dole, gdzieś tam cię uciskałem, co nie?
No. Mhm, mhm.
To, wiesz, następnym razem będę jechał, to na pewno się jakoś, no, zawsze piszę, nie?
Fajnie.
Że przyjadę do Radomia, to wiesz.
Jestem teraz, także wiesz, do Anglii też będę miał zamiar, może no, no kurde, no gdzieś w przyszłym roku, pod koniec przyszłego roku, coś takiego. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. No chciałbym tą płytę, wiesz, zająć się tą płytą, zrobić tę płytę, bo tam, tam są możliwości, ale to nie jest to, to nie jest to samo, wiesz.
No jasne.
Fajnie jest to usiąść też z Tytusem, tak, on, on zna się na robocie, wiesz.
Tutaj to jest tutaj, nie?
Teraz, teraz mam, e, ostatnia była, znaczy ostatnia, pierwsza była na jego bitach, no teraz mam w planach e, jakoś to, wiesz, e, jak to powiedzieć, pomiksować trochę, czyli, czyli różnych beatmakerów wezmę, wiesz, skreczy porobię, bo też brakowało tych skreczy.
No, no, no.
Z gośćmi może się troszkę tak bardziej uspokoję, bardziej będzie ode mnie, bo tak jak ci powiedziałem, że z tamtą zwlekałem trochę, bo kurczę, za dużo też tych gości nabrałem, a już później było za późno, wiesz, a, a pierwsza, tak doszedłem później do wniosku, że pierwsza powinna być bardziej taka moja osobista, nie?
No, było trochę, nie?
Ale dlatego robię drugą i w drugiej nadrobię.
No, no fajnie, nie?
Troszkę innego wieszaka pokażę, tam było troszkę bardziej takie wkurwienie, a teraz, wiesz, no wiadomo, się dorasta, swoje lata już mam, nie będę się wychylał ile, <laughs>
<laughs> Zawsze dwadzieścia.
bo ja tak jest, wieczny małolacik jestem, także wiesz.
Siemanko.
Siemano.
Siemanko.
No i tak to wygląda, no. Fajnie, fajnie, że się złapaliśmy w końcu.
Jasne.
I tak jakby, jak będziesz w Radomiu, odzywaj się, jak, jak, jak coś ten.
Zawsze będę się do was odzywał, nie?
Jeszcze jakbyś mógł jakiś mi pokazać, żebym sobie sam mógł coś z tym lędźwiowym, wiesz o co chodzi, to by było fajnie.
No, no. Ale wiesz co, to, co, to, co mu powiedziałeś, nie? To, co robisz, nie?
No. Te skrętki takie, tak?
E, tak, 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 te skrętki są świetne, ale pokażę ci takie fajne rozciąganie, wiesz, takie spiralki jakieś, nie?
No.
Jedno, dwa proste ćwiczenia.
No. Bo ja wiem, jak tam, nieraz tam na Instagramie mam jakieś, obserwuję jakieś coś tam rzeczy i mi się wyświetlają te kocie grzbiety i tak dalej, żeby to robić, ale jakoś, kurde, nie, słabo mi to wychodzi, no.
No, no, no.
Wolę se cyknąć, pyk, pyk, to jest nastawić się i wiesz.
No, no to, to najwyżej będę pykał co, co miesiąc, co ileś, nie? Ale jak najbardziej, możesz, wiesz, co, co miesiąc, co dwa tygodnie, co pół roku zależy, co nie?
No. Aha, aha.
Różnie ludzie przychodzą, no ale wiesz, tak żeby po prostu systematycznie jakoś za...
Bo to ogólnie trzeba z tym uważać też, nie? Że to, to, to wcale nie jest tak, no, że nastawianiem tych, no.
Ale z czym? Że, że za często? Jeżeli chodzi o kręgosłup, pewnie tak, co nie? Ważne są tkanki miękkie, żeby zrobić, tak jak byłeś na masażu, powiedzieli, babka ci tam gdzieś tam poskakała, pochodziła i lepiej się czułeś, co nie?
Aha. No, no. No zajebiście, łokcie mi wbija, powiem ci, że zakwasy miałem ze, ze trzy dni, ale potem no to petarda.
No.
Wyprostowało mnie, szyja mi chodziła, no teraz jak jest zajebiście. <laughs>
No, tam wszystko puszczało dzisiaj, nie?
No. Jeszcze coś tam, coś tam mi pyka, ale ekstra jest.
Super.
Dobra.
Także co, Wojtek wjeżdża.
Yy, czy, tak jest, czego ci mogę życzyć?
Kurde, no co, no zdrowia.
Dobra.
Zdrowia i jak najwięcej szmalu. Bo pełno worów szmalu.
<laughs> Dobra, to zdrowia pełno wolnych szmalu, jasne, że tak.
Szmalu nigdy mało.
E, dzięki, że się zgodziłeś.
Dzięki serdeczne.
Gdzie, poczekaj, jeszcze, gdzie cię mogę znaleźć? E, to znaczy wiem, że w Radomiu, ale wieszaci, tak, e, Instagram.
Aha. Instagram Wieszak Z D R oficjalnie. Zrobi, jeszcze jest Bulletproof trzy dwa zero Instagram, a na Facebooku Grzegorz Wieszak i, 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 i Wieszak Z D R.
Aha. No i co? I pewnie wiadomo, na, na tej W, nie? I
T I W, Z D R-owski też jest, ale tam chyba jakoś tam jakoś to, to słabo funkcjonuje.
no to z tej W wszystko fajnie tam chyba.
Nie wiem, bo to chyba Dobo się tym zajmował i coś, coś ten.
No, no, no.
Ale jest tam, wiesz, jest możliwość, wystarczy Wieszak Z D R wpisać, na pewno mnie znajdziesz.
Super. Dobrze, jasne, że tak. Dobra, to dziękuję jeszcze raz.
Dzięki serdeczne.